Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, w Ewangelii dzisiejszej piękna scena. Oto widzimy Jezusa, który podszedł do Jana Chrzciciela. I Jan Chrzciciel wyznaje swoją wiarę, bo Jan Chrzciciel poznał, dane mu było poznać, kim On jest. I dzisiejszą niedzielę Pan Bóg pyta nas o tę wiarę. Pyta mnie i ciebie, jaki jesteś i jak bardzo mi ufasz. Śpiewaliśmy w psalmie: przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Ale czy Ty przychodzisz? Czy Ty chcesz pełnić wolę Jezusa? Czy chcesz brać codziennie ten krzyż Twojego cierpienia, Twoich bólów, Twoich rozterk, Twoich obowiązków, tego wszystkiego, co Cię nieraz tak bardzo przygniata? Czy Ty chcesz to nieść dalej? Aby mówić: Boże, chcę wypełnić to wszystko, co mi jest dziś dane, ale też co mi jest zadane. Bo Pan Bóg zadaje nam codziennie jakąś rzecz, którą musimy wykonać. A tym pierwszym, podstawowym zadaniem, moi drodzy, to jest przede wszystkim to jedno, aby, kochani moi, drugiemu swoim życiem pokazać, że wierzę, wierzę w Jezusa, że chcę powiedzieć innym, to wszystko, co jest, przemija, przeminie postać tego świata, jak czytamy, i wszystko, co masz, kim jesteś, dokąd zmierzasz w tym ziemskim życiu, ale On nie przeminie i On będzie zawsze obok. Ale czy ty znasz Jezusa? W tych dniach na ulicach Warszawy jeden z dziennikarzy przeszedł z kamerą i zadawał pytania ludziom. Czy pan, czy pani wie, po co przyszedł Jezus na ziemię? Jakże zdumiewającym jest to, że wielu ludzi nie umiało odpowiedzieć. Ktoś nawet odpowiedział, to bardzo trudne pytanie, po co i przyszedł? Inny powiedział, ja nie wierzę, że on w ogóle był, że przyszedł.
Inni zaczęli wymyślać różne inne sprawy, po co przyszedł Syn Boży na ziemię. Ale przecież On przyszedł dla ciebie, dla mnie. Przyszedł, aby ci przypomnieć, że bez Niego nie istniejesz, że bez Boga twoje życie zatraca sens, że bez sakramentów świętych, bez tego, że nie przyjmujesz Go do serca, że nie prosisz o to, by ci wybaczył, twoje życie powoli będzie się rozbijać. Będziesz tak bardzo rozdrażniony, nieuporządkowany, ale w pewnym momencie zagości w twoim sercu wielka pustka. Będziesz szukać różnych środków uspokajających, będziesz poszukiwać różnych lekarzy, bo przyjdą jakieś dziwne bóle, których nie będziesz mógł rozróżnić, co to za ból, a to będzie cierpieć twoja dusza. Bo dusza, która poraniona jest grzechem, tak bardzo cierpi. Bracia i siostry, dzisiaj chcę wam przedstawić pod koniec tego słowa cztery obrazy człowieka, świata. Cztery obrazy z różnych krajów współczesne. Oto pierwszy obraz, w którym żyjemy, zalęknionych ludzi. Ludzi, którzy w tej chwili szukają innych pod zgliszczami, bo tam wybuchła bomba i zawalił się budynek. Jeszcze trzeba znaleźć, jak mówią media, trzydzieści trzy osoby zaginione. W tym również i dzieci w tej strasznej, przeraźliwej wojnie. W Krakowskim Instytucie gromadzą się różni sanitariusze, a także pielęgniarze, którzy przygotowują się na wypadek wybuchu bomby jądrowej. Są takie bomby spadające na Ukrainę, które dziś zabiły ludzi, z którymi nie może sobie poradzić obrona przeciwlotnicza. Jest taki pocisk, którego nie są w stanie przechwycić, a wystrzelono ich ponad dwieście. Więc w każdej chwili mogą być kolejni zabici. Bracia i siostry, jak cierpi serce Jezusa.
Ale dalej, bracia i siostry, przejdźmy na polską ziemię. W Polsce, w Polsce przerwano, zakłócono już Eucharystię w stolicy, w Warszawie. Weszli z bluźnierczymi słowami w tych dniach i tak bardzo bluźnili w miejscu samego Boga. W Kiele, w Kielcach rozpoczyna się wielka ekspiacja za to, że wczoraj doszło do profanacji dwóch kaplic. Co dzieje się z człowiekiem? W Palermo, na Sycylii, przechodzą ludzie wokół zmarłego przed trzema dniami nazywanego bratem świeckiego człowieka, Biagio Conte, który gdy miał dwadzieścia sześć lat, z bogatej rodziny, tak bardzo biografia podobna do świętego Franciszka, wyruszył z krzyżem po całej Italii, aby móc dotrzeć do wielu biednych. I przeszedł tysiące, tysiące kilometrów. Szedł przez te trzydzieści lat. Doszedł również do Asyżu. Umiera. Oto cała Italia gromadzi się wokół tego biedaczyny, który spał z biednymi, a który zgromadził w swoim centrum w Palermo ponad tysiąc ludzi, którzy spali na ulicy, którzy nie mieli co jeść. On zostawił dla nich wszystko. W najbliższy wtorek przeniosą jego ciało do katedry w Palermo. I będzie pogrzeb, jak nazywają go, współczesnego Franciszka. Taki jak ten z Asyżu, ale żyjący dzisiaj. To kolejny obraz. A inny, bracia i siostry, tam gdzieś daleko z Syberii. Bo to czas, kiedy kapłani idą czy też kończą wizytę w domach, by błogosławić ludzi. Pisze z Syberii ksiądz. Dziś było minus czterdzieści sześć stopni. Kiedy wychodziliśmy z samochodu, jedna z sióstr niechcący rozbiła butelkę soku z granatu. Sok natychmiast niemal w powietrzu zamarzł. Śmiechu było co niemiara.
Dziś moja noc będzie szczególna. Będę wstawał co dwie godziny, by przepalić auto. Jeśli zaśpię nad ranem, już nic się nie da zrobić, wszystko zamarznie. A zresztą w domu nie jest ciepło, więc na pewno nie zaśpię. Śpię ubrany. Na nogach nie tylko skarpety, ale ciepłe kapcie, grube spodnie, gruby swetr i wełniany szal to moja nocna bielizna. Czapkę kładę przy łóżku. Na wszelki wypadek nad ranem się przyda. W piecu niby napalone, ale mój pokój nie sąsiaduje z kuchnią. Mieszkam w zakrystii, a tu zawsze jest zimno, bo z boku mam grzejnik, ale co z tego? To zbyt niebezpieczne. Mówią, że te domy palą się jak zapałki. Nie mam zamiaru tego sprawdzać. W życiu, pisze ten ksiądz, wszystkiego mieć nie można. Cena niekiedy może być zbyt wysoka. Wybieram bezpieczeństwo kaplicy, by się nie spaliła. Mój komfort może poczekać. Ale dość narzekania, bo jutro przecież ta kolęda. Znowu. Od rana do nocy będę odwiedzał ich chałupy. Dom za domem, dużo powiedziane. Gdybyście tylko widzieli, jak oni się cieszą, gdy przychodzi do nich ksiądz. Jak oni na nic nie narzekają. Całymi rodzinami, nawet ci, co do kościoła nie chodzą. Czekają na błogosławieństwo i poświęcenie domu. Mężczyźni trzymają w dłoniach modlitewniki, pięknie się modlą. Dziś pić nie będą. Dziś czekają na Boga w swoim domu. A może czekają na jakiś cud. Ale ty już chyba nie czekasz. Bo gdy przyszedł ksiądz po kolędzie, chowasz się. Chowasz się za wszystkim, co możliwe. Wciąż odnajdujesz wiele usprawiedliwień dla tego czy tamtego w twoim życiu. A może chowasz się naprawdę, jak w domu, gdzie dziecko otwarło, bo zadzwonił ksiądz. Jest tatuś, mamusia. Tatuś jest w łazience, więc ksiądz wszedł. A może tatuś wyjdzie z łazienki, a dziecko mówi, nie wyjdzie, on będzie tu do końca, bo on nie chciał, żeby ksiądz wszedł do naszego domu. Bracia i siostry, a może i tak będzie w wielu miejscach. Ale czy ty wierzysz, jeśli tak naprawdę chcesz uciec?
Ale ci na Syberii i ci, którzy dziś cierpią tak bardzo, i ci, którzy dziękują za świętego, którego spotkali, oni uwierzyli więcej. Ty jeszcze nie wierzysz, bo jeszcze koło twego domu nie spadła bomba, bo nie masz głodu i nie masz takiego bólu. Jeszcze nie wierzysz. A może już tak, bo w domu posypały się wszystkie plany, bo ktoś zachorował ciężko, a miał tyle i my wraz z nim wiele planów. Więc dzisiaj Pan Jezus mówi: zaufaj mi i wybierz drogę razem ze mną, a ja będę z Tobą. Boże mój, jest wielu takich wierzących i wiem, i za nich dziś dziękuję i na ołtarzu was składam, abyście nie ustali w drodze, abyście nie zachwiali się i nie zwątpili, że przyjdzie kiedyś taki dzień, że wszyscy uwierzą więcej i pokochają więcej. Tak zakończę, tak prosto, zwyczajnie, jak ksiądz w tym liście z Syberii. Nie wszędzie wypijemy herbatkę, bo nie wszystkich na nią stać. Będzie jednak modlitwa, jakiej pozazdrościć mogą wszystkie katedry na całej ziemi. Bóg wybiera się jutro do Georgiewki, bo tak ta wioska nazywa się kolejna tam na Syberii. Amen.